Drodzy internauci, serdecznie witam w ostatni dzień roku szkolnego. Kończymy ten ciekawy rok. Nadchodzi czas wakacji. Codziennik biblijny zaprasza na spotkanie ze Słowem Bożym. Będziemy chcieli spojrzeć tam, gdzie zawsze spoglądamy, aby znaleźć hasła biblijne dzisiejszego dnia. Oto i one. W pierwszej księdze Samuelowej w drugim rozdziale tak czytamy. Pan zadaje śmierć, ale i przywraca do życia. Strąca do krainy umarłych, ale i wyprowadza. W liście do Rzymian apostoła Pawła w czternastym rozdziale takie zaś czytamy słowa. Jeśli żyjemy, dla Pana żyjemy, jeśli umieramy, dla Pana umieramy. Przeto czy żyjemy, czy umieramy, Pańscy jesteśmy. Moi drodzy, oto nasze dzisiejsze słowa. Tak myślałem, gdy po raz pierwszy przeczytałem ten fragment, że coś nam tu trochę nie pasuje, że jakieś takie zbitki tematyczno-dzienne nam się pojawiły. Trochę tak, jakbyśmy na Boże Narodzenie chcieli rozważać tekst na Wielki Piątek. Bo tu przecież wakacje, koniec roku szkolnego, rozdanie świadectw, rozpoczęcie sezonu urlopowego, wakacyjnego, a my ni stąd, ni zowąd mówimy o śmierci. Trudna sprawa. Ale z drugiej strony, czy śmierć w lipcu, czy w sierpniu, czy końcem czerwca cały czas nie daje nam o sobie żyć? Czy śmierć nie przypomina nam, że istnieje, że jest i włada ludzkością? Niestety. Niestety to jest prawda. I trudno, żyjąc też w Kościele, pracując z ludźmi, od tego tematu odejść. Chociaż gdy popatrzymy szerzej i głębiej na przeczytane fragmenty Bożego Słowa, to trzeba powiedzieć, że Pan Bóg wcale nie pozostawia nas w dole śmierci. Śmierć jest tam pewnego rodzaju etapem.
Jeśli się pojawia, to pojawia się jako przeciwieństwo życia, bo chociaż zdarza się, że śmierć triumfuje, to jednak Pan przywraca do życia. Że chociaż wstępujemy do krainy umarłych, to jednak z Bożą pomocą jesteśmy z niej wyprowadzeni. Jeszcze tego nie widać, ale wierzymy, że tak się stanie. Słowa o śmierci, o przemijaniu są elementem Bożej nauki. Bóg chce, abyśmy się nauczyli, doświadczając pełni życia, również tej prawdy. Byśmy byli zawsze przygotowani na to, co nadejdzie. Nawet jeśli nie mamy pojęcia, co nadejdzie. Cały czas mamy się nauczyć i nauczyć tak do końca dobrze liczyć nasze dni, które nam zostały dane. Ten czas nauki, ten kolejny rok szkolny, można powiedzieć, że dobiegł do końca. Jakiś kolejny etap za nami. Uczymy się. Bóg obdarza nas mądrością, mądrością życia, mądrością i prawem zbliżania się do Niego, mądrością biorącą się z Jego słowa. Panie, naucz nas liczyć nasze dni, bo czy żyjemy, czy umieramy, czy jesteśmy w pełni roku szkolnego, czy jesteśmy na wakacjach, do Pana należymy. I chyba to jest istota tego, co Bóg ma nam do powiedzenia dzisiaj. O tym świecie, o nas samych, o życiu, o przemijaniu, o śmierci. Często się to wszystko przeplata, ale Bóg zawsze jest taki sam. Dobry, pełen miłości i łaski, zwycięzca piekieł, śmierci i szatana. Jemu możemy ufać. Bogu niech będą dzięki za to, kim jest dla nas. Amen.